Siemano, z tej strony Włodar i witam Cię w kolejnym odcinku. I dzisiaj znowu mam dla Ciebie bardzo fajny zestawik. Tym razem będzie to głównie broń do snajperki. Słuchajcie, nie mylcie tego, że ja Wam tutaj proponuję broń top jeden, to ma najlepsze statystyki, tylko tym gracie. Słuchajcie, ja Wam podaję fajne przykłady, którymi brońmi mi się dobrze gra, które uważam, że są spoko, które uważam, że nie są wcale najgorsze w aktualnej mecie, bo mamy dosyć fajny balans. I chodzi tutaj oczywiście o grozę. Ostatnio sobie pykałem, czy to na normalnych B R kach, czy na Iron Trialsach i sieka to bardzo przyjemnie. Na Iron Trialsach na pewno ma plus, że ma duży magazynek. Na pewno fajnie, fajnie się kontroluje tą broń. Myślę, że do snajperki całkiem ciekawy wybór, jeżeli szukacie czegoś dla siebie. No i słuchajcie, ja sobie zbudowałem to w taki sposób. Mamy tutaj tłumik na te bliższe dystanse, mamy stopka K G B i chwyt bruiser na movement. Mam tutaj założoną lufę, żeby troszeczkę przedłużyć zasięg, jako że gram tym do snajperki. Ewentualnie zamiast tego zasięgu możecie sobie założyć reflektor Tiger Team, mamy wtedy jeszcze lepszy movement, będzie to jeszcze mocniejsze na blisko. Na Iron Trialsy ja sobie zakładam sześćdziesiąt ammo, natomiast na zwykłą B R kę czterdzieści pięć jest dla mnie wystarczające. No i do tego oczywiście kar bądź Swissa, co wolicie. Ja sobie tutaj kara e, używam z zabudowaną całą górą, standardowo zbudowany. Taki zestaw polecam sobie przetestować. Zapraszam Ciebie do tego materiału, bo wyszły dwie naprawdę ciekawe gierki, także miłego oglądania. Walą się na pomarańczowym. Ja już tam podchodzę.
Tam. Mhm.
Dwóch minimum tam jest.
Mhm, poczekaj, bo tego nie ma, wiesz?
Jeden bez kewa. Pod anteną jest jeden. Hmm. Podbiega do mnie jeden.
Idę.
Oj, help, help, potrzebuję. Chyba mnie dojeżdżają.
Idę, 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 idę. Tu jest? Obity?
Zabity.
Aj.
Dobra, to już wszyscy, tak?
Ta, ta.
Dobra, git, git. Jak zrobię taki upgrade'ik, no to może wtedy zrobię takiego vloga, no nie wiem.
O, gdzieś z mojej strony. Snajper, apteka.
Apteka. Ale on w środku jest, w środku.
O nie, nie, tu, tu.
O! Podbiegają do apteki w ogóle tam.
Leży jeden, tu za garażem.
Nice, nice, nice.
Czy jeden jest tam? Za garażem.
No, widziałem, widziałem. Nie, on do apteki wbiegł.
Biegnie.
Leży.
Gdzieś ta apteka jeszcze była. dwanaście metrów długości. Góra jest. Leży. Pa, widać ich. Jeden leży.
Jest tu. Obity. Jeszcze jeden. Ajajaj. E, nóż balistyczny, nie?
O, je, jeszcze, jeszcze jeden tu jest.
Zajebista rzecz. Próbuję oznaczyć.
E, przy twoim trupie gdzieś chyba.
Tak, tak, jestem na bieg, mam go, widzę, widzę. Odznacz, odznacz. O.
Bez kewa jest, bez kewa. Weź go zaznacz. O, dobra. Dobra, leży.
Tak.
E, wykupili się na policji. Auto jedzie jeszcze od strefy. Mm, pojechali. Cholera. Patrz na sklep.
B S P.
Kurde. Powalony jeden.
No i jadę, jadę, jadę tutaj.
Podnoszą się.
A na górze? Na dachu?
Powalony. Dwóch powalonych. Nie, na dole.
No. Nalot dałem na te banany.
O, oni chyba na dole, bliżej, ale...
Mm, dobra, jednak nie. O! Jeden leży.
Podami. Nie chcę paść. Nie? Oni wcelowani są we mnie, wiesz? Tak. <laughs> Nice, nice.
Hmm. To było śmieszne. Nie, patrz, no C P N jest. Będzie tu jechał. Kurde. O, dostał. W ostatnim momencie. Zabił się! Zeskoczył z tego dachu i się zabił, czaisz?
Biorę to banki.
Wiesz, oni się walą ze sobą.
Tam ci na duchach są.
Jeszcze drugi?
Obity bez K.
Jeszcze uciekł jeden.
On nie miał ducha, nie? Przed, przed...
czterdzieści dwa metry.
O! Czekaj, bo ja taktykę.
O kurde, jest... Y... Widzisz go? O, powalił mnie. Podnoszę się. No jest pięknie. Dobra, i...
Ojej, ojej.
Od pomarańczowego kolejni. Ale dużo ich tam.
Kupić B S P K, nie?
Ta, lecę, lecę.
Na zaś, na zaś. Oni mają dużo.
Mm, kurde, szkoda, że stówy brakuje. Miałbym selfa jeszcze, ale dobra.
Chodź.
Yy, a ty masz nalot może? Bo tutaj miejsce mam, ale... Dobra, zostawię to na razie. Bo nie będę tego odpalał od razu.
Nie, wezmę, wezmę, wezmę.
Dobra, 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 bierz, bierz.
Dobra, dobra, dobra.
Tak, będzie drunk stream, no. Nie aż taki jak ostatnio, ale coś tam, coś tam będę pił, no.
Banty jest.
<laughs> Coś tam będę chlął.
Podnieśli się tutaj. Wyżej są jeszcze.
Leży jeden, znaczy złoto.
I drugi leży. Dobra, drugi budynek.
Druga strona jest tam chyba.
Był chyba niżej, wiesz?
Okno na dole.
To.
Ta, ta, ta.
Jest tam dalej. Po lewe, w lewe okno najbardziej. Uważaj, żeby na dach nie wybiegł.
Dostał stuna, wiesz? Nie, dostał stuna.
Dobra, dobra, dobra. Dzięki. Na ciekawie.
Zmienił pozycję na sto procent.
Na czujniku pusto? Jest dach, dach, dach. Puść. Pierdziele. Dzięki. Nice.
Leży.
Dobra, pięknie. Strefa idzie. Mm. Damy radę jeszcze po ten sklep? B S P?
Damy, damy. Selfa, selfa.
Pewnie się tak okaże, no, ale mało typów strasznie zostało. Typ!
Ja, ja, die scheiß Not.
U mnie na dachu są.
No właśnie, nie widzę ich tam. Fuck.
Jest, jest. Na martwe mi podjechał.
Aaaa!
Dwa składy jeszcze.
Ale typa na dachu.
I do środka nie kupię.
O, dzięki.
Nice. Słychać. Trzymaj. A, dobra, masz. Jest tu? Amo nie mam, amo nie mam.
Bity.
Kurde.
Też już mało, kurna.
Tu nic nie ma, dobra. Chodźmy z drugiej strony do nich.
Idzie!
Ładnie? Nice, dzięki Paula.
Uuu. Ten T dziewięć to mocarny, słucham?
I Włodar. A nie! Myślałem, że to ty mi dupę uratowałeś.
Yy, wiesz co, Gali, i tak będziemy niedługo kończyć, także nie będziemy już zmian robić.
W tym garażu był.
Jest garaż jeden i jeszcze jeden domek. Biega?
Ja. Jeszcze jeden. Jeden.
Nie wiem, czy nie domek jeszcze jeden.
A, nie było wipe'a, nie było wipe'a. Oj, za mną, za mną! Live, live, live.
Na hita.
Nice.
Jeszcze, jeszcze strzelają od górki, od E.
Jeszcze ktoś wali, jeszcze ktoś wali. Tak, widać, widać, widać.
Jeszcze od drugiej strony. Kuźwa. Od...
Kurde. Chybuj się. Drugi leży, jeszcze jeden plecy. Jeszcze jeden środek, jeden środek. Live ping.
Tutaj jest jeden. Właśnie po to bounty chyba biegnie.
Tak, to, to właśnie ta ekipa, no. Czterech ich jest. Jeszcze czwarty dobiega teraz.
No, no.
O, shit.
Są, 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 no. Same rołski, uwaga, same rołski. Ten flesza. Powalony. Ostatni został. W środku.
Jest, no. Na hita. Znaczy po niebieskim.
Na pewno?
On ma specjalistę w ogóle.
Nie żyje.
Leży, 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 nice.
<laughs> Znowu był na dziesięć hitów.
No właśnie dlatego pytam, na pewno.
Włodar, wiesz czemu?
<laughs>
Bo ta groza nie bije.
Nieprawda.
<laughs>
<laughs>
Ile ich tam jest? Pięć.
Wysiadam do tam. Oni się dojeżdżają wzajem.
No, to auto jakieś zepsute.
Jeden obity. Próbuję kasyno pucnąć. Dobijesz go?
Leży.
Pięknie. Ja go dobiję, dobiję. Dobra.
Dobra, dobij.
Nice. I reszta zielony domek, nie?
Chodź pod drabinę.
Jest góra. Ale mi dał, no nie.
Skąd ci dał?
Zielonego domku, no. Góry.
Jeden bez kewa.
Też bez kewa, tylko mnie zabił.
Jeden zdjęty.
No jest.
Pięknie, pięknie.
Ty weź jedną, ja wezmę.
Dropa kupili. Na tobie, Włodar.
Drop obok mnie.
Nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj, sam jesteś.
Nie, sto, sto, siedzę tu na dupie.
Ja jeszcze sto metrów mam.
Powalony jeden.
<laughs> Nice. Nie wytrzymał.
No bo podnosił drop.
Nie, dobrze, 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 dobrze.
Powalony drugi.
Yy, palniku jak możesz. Jest lotnik.
Halo mi dał, nie.
Jak gdzie?
Dobra, wipe.
Nice, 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 nice.
Kurde. Macie pieniądze na mnie? A ja mam głos.
Właśnie nie mamy.
Masz gulasz, gulasz.
A nie, mamy, mamy jak to.
Kład jedzie. Yy, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie. Mnichu odpal B S P.
Co? A, plecy, no. Drop! Znaczy strefa!
Strefa, strefa.
Oni, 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 oni w, w bunkier weszli.
No nie. Naprawdę.
<laughs> Jak zawyłem.
Leży jeden. Dobra, go, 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 go.
Odkłada, odkłada.
Pan B S P ma połamany. Yy, dziura, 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 dziura.
Lewo, lewo.
Leży.
Leży.
Nice.
I co go kłada? Żyje? Czy? Dobra. Pięknie. I patrzcie, jeszcze mamy, jeszcze mamy na kwadratach i na niebie, na zielonym.
Ładna.
Kurde, ja nie mam broni.
Uh!
Nie, z nich może.
Uh!
Ale nie, nie ma. Młot miał jeden na kładzie.
Kurde.
Znaczy mam M, mam M-kę z gułagu, no.
A z gułagu nie masz?
Ale bez tłumika to z niczego na blisko.
Kurde.
Dobra, przykitrajcie się.
On jest sam czy czwórka?
Nie wiem, dupie, dupie, dupie.
Pewnie sam. Zasko zaskakuję.
Tak, no.
Zabity.
Dobra, leży. Nice.
Kurde, on też w razie.
Po faktora.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Po faktora też się ustawiaj. Ustawmy się pod faktora też.
Nie zdążę, coś ty.
Żyłaś.
Nie zdążę.
Idę włodar. Tak, żebyśmy haja mieli, nie?
Ta, ta, ta. Pode mną jest jeden i jeden jest na zielonym.
Dobra, dobra, jestem, jestem. Zabity? Pięknie.
Dobra, dobra.
Jeszcze coś się?
Pode mną był jeszcze jeden.
Y, tak, jest, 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 jest.
Zabiłam go.
Na, na mnichu, na mnichu. Na pulsie był.
Jest, no. I ląduje.
Lotnik? No matka mi zakłada, no nie wytrzymam.
Zero ma na czerwonym.
Nice.
Nice, pięknie. Macie może jakąś skrzynkę za ammo albo coś? Ej, parówy!
Parówki walą.
Nie, nie.
Parówy, parówy, no obejdźmy, obejdźmy, obejdźmy.
Lewo, lewo.
Ja nie mam.
Uwaga na górki, nie?
Powalony na parówach.
Tak. Nice.
Kurde mi.
Y, może nie muszą skakać, nie muszą skakać. Szkoda.
Nie muszę, no. Ale teraz będą musieli.
No to poczekajmy.
A oni są na prawych parówach na pewno jest jeden.
Zajdę?
Na prawych.
Nie, naprawdę.
Jeden powalony przynajmniej, może się nawet nie podniesie.
Czy ja potrzebuję bardzo.
Kurde, ja podniosłam tylko.
Też ammo potrzebuję, no.
Grajmy. Lecimy. Jest parówy.
O, jest na, jest na parówach, no. Bez kewa.
Snipe też Paula.
To musi być dwóch. E, pa, zeskakuję.
Dajemy, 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 dajemy.
Dostał.
Zjebał go, zjebał go.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Leci.
Idę. Life.
Life, life.
Dobra, zaraz tu będą, zaraz tu będą, spokojnie. Nie pchajcie. Za garażem.
Leży prawie.
Leży, ja dostaję jeszcze z wieży, z wieży. Kurde no.
Zabity przy wieży.
A tapa był. Sorry, Paula.
O.
Yy, znaczy... Dobra, dam radę.
My przebiegliśmy tutaj, ale dobra, git.
Mam go. Spoko, mam go.
Na mnie, na mnie, na blisko.
Daleko mam, daleko mam. Dostaję od szpitala jeszcze. Zaraz podejdę, zaraz podejdę.
Wbieg do środka. Na ponurym jest.
Kurde mać.
Uważaj od hospitala.
A, cały czas walą. Czekaj, woda.
Spoko. Dzięki. To nie. Tupie blisko.
Jest, jest, siedem metrów.
Nice.
Nice. Cały czas ten szpital, cały czas szpital.
Tak, są, są.
Wejdźmy bliżej może, co? Strasznie dużo osób na tą strefę. Chodź na piętro.
Masz może kewy?
Ta, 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 dwa. To prawda.
Czekaj, zlutuję tutaj, bo na dole widzę jeszcze.
Przekroć.
Na dachu są nad nami.
Nad nami. Ej, jest tutaj, gdzie padłem.
Jestem. Chyba. Dobra.
A.
Osiem wkewów, jak coś się mogę podzielić.
Mam coś. Mam dwa, dobra, dobra. Jeszcze spoko. dwadzieścia siedem metrów. Tu. Na żółtym znaczniku był.
Mhm.
Yy, z tej strony. Yy, snajper. Zajebał mi banie, ty.
Kuźwa. Na, na dole?
Tak, tak, tak. Tam gdzie marka dałem. Czerwonym.
No kuźwa, te okna spieprzone.
Gdzie mi wywalił?
Mi też wywaliło. Gdzie mi wywaliło?
<laughs> Za grubo.
Koniec?
Ale, ale i tak była ładna gierka.
To
No i mam nadzieję, że Ci się podobało. W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału, no i do następnego. Siema, siema!